Witam serdecznie, Okoloko z tej strony, e, gramy Rusem i nasz przeciwnik gra Francją. Oj, oj, ciężki matchup, ciężki matchup, bo musimy zacząć od Włóczni, e, chyba taki jest mój punkt. Chyba, że coś dziwnego zagra, no zobaczymy jak nam pójdzie, oczywiście dwa scouty, zaczniemy Hunting Cabin. W momencie, jak zaczniemy przechodzić do kolejnej ery, też postawimy sobie mining camp, bo chcemy dwa definitywnie. I chyba będziemy przychodzić trzema do kolejnej ery, tak, trzema. Ludzie gotowi, Farina. Okej, okay, pierwsza owieczka jest dobrze. Ali point, e, Zbliżyć owieczki troszkę. O, i oczywiście. pociągnę tę owieczkę. Ciekaw jestem, czy dojdzie do bazy. jajko, to ten może wybudować domek. Tutaj, trochę daleko. Będę musiał połazić. No ale co tam? Jest, no, mam nadzieję, że nie stracimy przez to za dużo. Rally point Polecieliśmy tak trochę na, na pałę, no ale mam nadzieję, że ten dodatkowy scout Nam pomoże Zabrać tych owieczek, ostatnio słabo z sobie radzę z Zbieraniem, nie wiem czemu Niby mam dwa scouty, niby jestem rusem Ale jakoś te... Jakoś to nie wychodzi za dobrze Chyba mnie słychać Jedziemy dalej Mili Jersey Pojawił się Scout, jedziemy Scoutem, pojedziemy tędy Będzie taki mm, Musimy da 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 dać go do jedynki, jest Okej, okay. dwójka Wszystko jest z tej strony jest W sumie nie wszystko Ale sporo jest z tej strony Czyli tutaj jeżeli dołożymy ten, tu będzie wieża Okej, okay, więcej owieczek Oj, oh, zły scout Mogło być lepiej to zeskautowane, no ale cóż, jest jakie jest. Możemy przejść do kolejnej ery. Czterech milidżerców, Golden Gate, hmm, teraz na drewno. Mieliśmy trzema przechodzić. Potrzebujemy do drewna i tak nie zbierzemy wystarczająco. I teraz jedziemy tutaj, w tą stronę. Zobaczymy, czy nam się uda coś zbierać jeszcze. Myślałem, ja, że go złapiemy. No i podjedźmy tym drugim skautem. A, domek. Zjedaj. Złoto. Jest, mamy drewno zbiera. O to ciekawe. Jest mining camp. I jest szkoła kawalerii. A, już chyba będzie miał na night od razu. Ojejku, że drewno zbierają. Mieli tutaj zbierać. No to się trochę opóźnimy niestety. A.

Bardzo mocno na tym barwazie budut, jest rycerz Skaut leci do rogu. Zobaczymy czy za nim poleci. Nie, jedzie prosto do nas. Potrzebujemy drewna na ten. O kurczę. Na razie można to wycofać, póki, się nie, póki nie będziemy mieli włóczni. Jakoś tu strasznie dużo jedzenia mamy. Potrzebujemy więcej drewna chyba. my też upgrade'y porobimy i trzecia włączenia. Kolejny night, okej. Okay. Okay, dwa hity już są. stawimy tutaj Jest przejście Chyba wieża będzie pierwsza potrzebna, nie? OK. Będzie agresywnie grał Czyli trzeba nam ustawić to Stajnie Kupimy sobie drewno też od razu z tego i postawimy kurcze, no kurcze pieczone. Приуготовляйтеся, копейщик. Возродай готов есть. Каковина есть? Каковин накази суть? Ладно, есть. Творевник готов есть.

Nie produkujemy jednostek, mieliśmy kilka walk. Chyba dołożymy jeszcze jedną stajnię. Pozrobimy nie, nie to. A i domek trzeba wybudować, no bo tutaj słabo.

OK, czyli poszedł po uczni uczniów. Ok, i i się poddał. Chyba udało nas się odciąć go od jedzenia, czyli chyba zagraliśmy to trochę klasycznie. Oczywiście nie jest to najlepszy, największy, najwyższy poziom grania, no ale udało się. Jeden do przodu. No nic, dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnej grze, a jeszcze w sumie możemy spojrzeć. No tutaj coś się stało z moimi villagersami. Nie za bardzo wiem, no ale chyba militarnie go przeskoczyliśmy. Nie pozwoliliśmy mu spokojnie tego jedzenia zbierać, no i złapaliśmy tutaj sporo liliżersów. No to już wiedział chyba, że musi się przenieść. Zwłaszcza kiedy zaczął produkować włócznie. Czyli w miarę, w miarę gierka. Dobra. Dzięki wielkie, do zobaczenia. W następnej grze mam nadzieję, że uda mi się nagrywać troszkę więcej. Nic, pozdrawiam. okoloko. Hey.